Dzień dobry wieczór. Gramy dzisiaj pod koronę taktyka, także będziemy mieli plus jedną jednostkę. Ostatnio pokazałem wam, że magowie są broken i można wbić nimi top 4, nie patrząc tak naprawdę, co się w ogóle dzieje na stole. No i tym razem zagramy sobie pod bastiony, ponieważ bastiony też dostały mega buffy i podobnie właśnie jak to jest w magach, można ich budować w ciemno i wbijać top 4. Także zobaczmy, co pozwoli mi zrobić silniejsze bastiony. Wybory były takie sobie, powiedzmy. W sensie były dobre, ale nie były to wybory pod bastiony. Dobra, 3. Tutaj będzie gold. Kurczę, muszę tą Hwei sprzedać? Szkoda, chciałem akurat Hwei zostawić. No dobra. Do 3-2 lustrikiem? Zobaczymy. No i ogólnie tak, jeśli nie mam emblematu bastionu, to nie jestem w stanie wejść w ósemkę, ale szóstka też jest mega silna. I robimy wtedy coś takiego. Serafin, raczej Lilia czy Poppy? Chyba Poppy, bo tutaj może jakaś fajna wiedźma wejść.
Masz magię w sobie.
Dobra, to mogę w sumie, bo to jest po wygranej. No to ja raczej i tak nie wygram. A chwilkę, bo jak sprzedam Wukonga, sprzedam to i to, to mam 20. Oki. Także spoko. No i coś takiego. Później chcę na pewno wejść w Arkanę. Nie wiem, czy w dużo, na pewno chociaż w Serafa. I myślałem, że mógłbym tutaj dorzucić jeszcze... O czym ja myślałem? A, o Wiedźmę. Więc to. I chroniący Rakan. Cukierka nie będę miał, a Zilean... Zilean. I na 9. poziomie jeszcze jakiś Olaf na przykład, czy coś. No ale dobra, zobaczymy, co z tego będzie. 28, no to z tego już nie wyciągnę eko.
Nie ruszaj się.
Tam ziomeczek ma słaby stół. A ja chciałbym na niego przegrać mimo wszystko.
Także zrobimy sobie coś takiego. Ale bije się na najsilniejszą osobę, także tutaj i tak, i tak bym przegrał. No dobrze. Ogólnie Bastiony zawsze lubiałem grać z Kalistą. Macie już taki jeden filmik nawet u mnie, ale wtedy akurat dwa emblematy miałem i mogłem wbić sobie 8 Bastionu na chillku. Ironic Spark na pewno jest potrzebny. Ironic Spark. Jest tutaj kata. Czy nie ma jakiejś trójki lepszej? Jakiś Hecarim? Nie ma. Nawet chyba tutaj za bardzo Bastionu nie było z tego, co widziałem. Także troszkę 2 na 10. Miejmy nadzieję, że tutaj na następnej karuzeli będą lepsze przedmioty. Ja chcę nadal pocisnąć lustrykiem do 3-2. Zostać na około pewnie 60 HP. No i wtedy się zestabilizować i wrócić do tej rozgrywki. To nadal nie daje mi golda. To nie jest dobre. No ale i tak sprzedam tą katę, bo mogę się bić cały czas tutaj na tego ziomeczka, a po prostu chcę zachować sobie serię przegranych. Ważne jest, żeby streakować. Szczególnie w early. No i znowu na jedną z lepszych osób. 97 HP. Także pewnie dostanę stompa. Gramy też pod koronę taktyka. Także tutaj lustrik tylko i wyłącznie właśnie do 3-2, ze względu na to, że przeciwnicy mają więcej bohaterów od startu na ławce, znaczy na planszy i po prostu tracimy więcej zdrowia. I nie będę miał nawet 70 dochodząc do golemów.
Wszystko na jedną kartę.
Nawet w najdrobniejszych chwilach znajduje się piękno.
Co on tu ma? Aha, on na pewno magów ciśnie, po prostu, w ciemno. Jeszcze powielacza. Sprzedamy Ahri. Rozproszmy te jednostki, żeby tutaj na pewno przegrać. Żeby być totalnie słabym. No i wydaje mi się, że ten mag powinien ze mną wygrać. Chyba że Shen tutaj zrobi jakieś dziwne rzeczy i wygram, ale wątpię. No, tutaj nawet nie mam synergii, bo mam tylko 3 bastiony, więc 2 są aktywowane.
No i pięknie. I w tym momencie zaczniemy tutaj stabilizować się powoli. Może jeszcze niekoniecznie teraz, w tym momencie, ale już powoli gdzieś tutaj coś trzeba będzie pomyśleć o stabilizacji.
Wszystko zgodnie z planem, który właśnie zmyśliłam.
Zastanawiam się nad tym Guinsoo, ale jeśli nie będę robił Kalisty, no to nie chcę Guinsoo. Kamilka i Kalista. Jest to do zmieszczenia. To całkiem przyjemnie. Także może jednak już miałbym tutaj Jinx, ale tutaj też jest Ironic Spark.
O, nie wiedziałam, że tak potrafię.
Zostanę w lesie. Przynajmniej dopóki nie nauczę się, jak korzystać z drzwi.
Póki chcę Ironic Sparka. Zastanawiam się nad Last Whisperem, ale chyba go zrobię. Pójdźmy w level. Łowcy, mam łowcę, okej. Mógłbym Barda dorzucić, ale nie wiem. Na chwilę obecną już tutaj mam całkiem fajny ten skład. Oczywiście brakuje jednego bastionu, albo Nunu, albo Hecarima. I na 4 bastionach już tutaj będę całkiem tankowny, no bo wtedy to już jest 90 armoru i Magic Resistu na pierwsze 10 sekund, a nie tylko 30. No tutaj cokolwiek bym nie robił, to tego Warwicka i tak nie zbiję, bo po prostu brakowało mi obrażeń. No okej, 58 HP, mało. Tego na pewno nie chcę. Weźmy to.
Stąpaj ostrożnie.
Rakan. No nie.
Jak sobie życzysz?
Okej.
Masz magię w sobie.
Niesamowicie broken.
Jakaś rozrywka! Zwycięstwo czeka.
To? To? A, Dianę potrzebuję. Ciężko będzie zdobyć.
No to jeszcze jeden mróz, żeby tutaj się aktywować. W sumie teraz mogę już to założyć, bo jest szansa, że wygram. Nawet dużo. Okej. Tutaj już mam wina. Czy jestem stabilny? Nie wiem, ale wygrałem na osobę, która była trzecia w lobby, więc można stwierdzić, że całkiem okej.
Tak się stanie. Czas pędzi jak strzała, a mój wujek pędzi bimber.
No dobra, i będę miał nadal na pewno pierwsze miejsce na karuzeli, więc to też jest ok. No bo tutaj przeciwnik ma 61, on ewentualnie może spaść za mnie, ale ta osoba już nie spadnie za mnie. Więc to będzie pierwszy pik na karuzeli, także całkiem przyjemnie. No i Olaf tutaj już poleciał. Shen o dziwo ma bardzo dużo obrażeń tutaj. Ogólnie Shen AP to jest coś pięknego, no tylko Shen AP nie jest mocno tankowny, ale pod bastiony może nosić jak najbardziej itemki na Dianę. Jakieś JG, coś jeszcze pod obrażenia i naprawdę tutaj całkiem dobrze sobie radzi. Kalista wzięta. To chciałbym się cofnąć po tego Olafa, jeśli zdążę. Ogólnie Kalistę chciałem wziąć, żeby tutaj właśnie móc tych nawalaczy odpalić. Jeśli wbiłbym Olafa i łatwo miał Olafa, no to można tu coś zrobić, no.
Zabawa nigdy się nie kończy!
23 jest seria winów. Chciałbym tą serię teraz dociągnąć do końca. No i przede wszystkim Taric Diana. Jeśli jedną z tych jednostek złapię, to będę już ok.
Wtedy będzie już 6 bastionów, a 6 bastionów to już jest wielka moc. 6 bastionów to już wam pokazuję, to jest w tym momencie 200 armoru i Magic Resist na 10 sekund. To jest bardzo, bardzo dużo. Mam nadzieję, że Olaf zbije tutaj tego Ryza, no i zbił. No i pięknie. Stomp. This is stomp.
Stąpaj ostrożnie.
Może jakiś szenik na 3 gwiazdki? Kurczę, to mogłoby być ciekawe. Tutaj mrozy, Gwen. Ziomeczek gra pod tempo, to pewnie będzie Fiora. Ewentualnie Braja, bo tutaj jakiś Ryze też widzę zbierany. No ogólnie całkiem fajnie pod tempo się układa. Ale wydaje mi się, że na tą chwilę jestem silniejszy od niego. Mogłem w sumie tutaj łowcę wziąć. To byłoby ciekawsze pod samego tutaj Olafa. W sumie Diana, Olaf i Twitch. To mogłoby być ciekawe. No tutaj oczywiście bije się już na magów, także nikogo pewnie nie zdziwi, że zostanę zestąpowany, mimo że tutaj przeciwnik ma 5. poziom i nic nie dobite. No ale przecież to magowie, także wiadomo, że powinni tutaj po prostu zniszczyć wszystkich. On dosłownie nie ma nic, bo nawet nie ma żadnych wzmocnień na augmentach. Tu dwie kalisty. No to trzeba to wziąć i będziemy celować w Olafa albo w Kalistę. Pod Kalistę no to Guinsoo oczywiście bym tutaj jeszcze jakiś potrzebował. Więc na razie tutaj te itemy bardziej na Olafa się trzymią. Chciałem to zamienić. Kurczę. Z Zileana korzystać tutaj nie będę.
Kolejna niebieska wstążka dla Hecarima.
No dobra, zróbmy tak i tak.
Cierpienie jest
49. Ciekawe, czy tutaj dalej wygrywam. Ogólnie to mam itemy na Dianę, bo tu mam koronę, tu mam koronę i mam Hand of Justice. Są dwie korony i Hand of Justice na Dianie, pod koronę i pod 6 bastionów. To będzie naprawdę silna Diana, jeśli ją tutaj hitnę. No i mam nadzieję, że uda się ją hitnąć. Tutaj, kurczę, wydawało mi się, że tutaj wygrywam z nim. No dobra, to musi być w takim razie 8. poziom. Jest bastion, pięknie.
Wszystko na jedną kartę.
Także to już tutaj zmienia wszystko. Bo na ten moment jestem w stanie dobić bastiony. Wszystkie. To jest moja siódemka. No i co? Zostaniemy przy tym Olaf Twitch? Czemu nie? Czegoś takiego nie było, więc Olaf Twitch. Kalista na pewno jest silniejsza. Kalista na pewno jest silniejsza. Ze względu na to, że bastiony są bardzo silnym frontem, więc potrzebują po prostu jakiegoś totalnego hypercarry, który będzie atakował z tyłu. I tyle starcza. Ale to już było na kanale. Także sprawdźmy, jak tutaj Olaf sobie będzie radził w tej kompozycji. Olaf też może być ciekawy, bo on będzie niby melee jednostką, która nie będzie dostawała obrażeń, póki kilka bastionów nie zginie. Więc to też jest ciekawa opcja. 39 HP. No to nie jest dużo. Niestety. 40, dobra. Teraz już możemy polecieć i złapać Olafa.
Stąpaj ostrożnie.
Pięknie. Dianę może jeszcze?
Zwycięstwo czeka.
Nunu. Hecarim jest. I jeszcze jedna jednostka. No dobra, ale jest Olaf dwójka na dwóch spoko itemach i jednym pod Dianę. Więc powinno być ok. Jest bardzo ok.
Nie wiedziałam, że tak potrafię.
No, że aż tak sobie tutaj będą radzić te bastiony, to się nie spodziewałem. Już nie jesteśmy nawet pierwszym pikiem, także jeśli tu będzie Diana, to nie będzie fajnie, ale na szczęście Diany nie ma. Jest Taric za to. Także Tarika też sobie weźmiemy, tak myślę. Okej, czyli to będzie do wyrzucenia. Emblemat Bastionu będę mógł dać nawet na Twitcha. Ten Olaf sobie będzie tutaj kierował. No i spoko. No i spoko. W sumie to tutaj mógłbym zrobić BTK i to byłby jeszcze lepszy item na Dianę.
Piękno i życie.
No nie ma Tarika, szkoda. Dobra, w takim razie... No, trzeba wierzyć, że będę stabilny i spróbować polecieć w 9. poziom. Tam złapać dopiero Dianę. No nie mówcie, że ja tu przegram na tych magów. Dawaj, Shen. Ładnie zestunował. No i będzie win. Ale było blisko. Nie no, jeszcze Tarika trzeba by było dobić i wtedy zamianka Shen Taric. No niestety nie ma. Nie ma tak łatwo. Jestem już top 3 na chwilę obecną, więc jest ok. Spoko. Olaf jest bardzo dobrze ustawiony. Troszkę ten Tahm Kench, ale Olaf skastował ulta. Dobra. Olaf skastował ulta, nim Tahm Kench skastował, więc Olaf sobie skipnął wszystko. No i teraz Olaf tam skacze po tych głowach. Na chwilkę się zatrzymał i leci dalej. Pięknie. GG. Czwarta z rzędu. Bastiony, meta.
Czemu zawsze trafiam na takich brzydoli?
W sumie na chwilę obecną, póki nie mam tej Diany, mogę wyrzucić jednego Bastiona na rzecz na przykład Arkany.
Dwa bilety na Stawę klejnotów.
Tak jak powiedziałem, tak dostałem. Dobra, i ściągnięcie jedno z Olafa. Zastanawiam się, czy jestem w stanie tutaj dobić w ogóle poziom. A! Tym już może prędzej? Sunfire? Sunfire byłby ok. Halo? Halo? Ej. Co się dzieje? <laughs> Ale to klient. U mnie wszystko śmiga, cała reszta śmiga, poza klientem. <laughs> Dzięki, Rito. Okej. Okay. Co tu się wzięło? Jakieś nie wiadomo co. Dobra, jeszcze raz. Tutaj będzie Betek i Warmong. Raz. Dwa. Okej. Mały troll. Nie spodziewałem się tego. No ale trudno. Arkana. Tak, myślę, że to jest ok. Chociaż w sumie HP-ki. Tylko tych HP nie dostaję wiele. To już lepiej tak. Mógłbym w sumie, jak znajdę Hecarima, ściągnąć te itemy, sprzedać Hecarima, wrzucić tutaj rzeczy, Olafa ubrać w BTK. Chociaż nie, no bo ten BTK to ma wejść na Dianę. Dobrze, że Zilean bombkuje tutaj właśnie tego Olafa, bo przez to on nie jest w stanie go... Znaczy jest w stanie go zabić, tylko jakby Olafa te bombki nie ruszają, tak? Znaczy dostaje obrażenia, no i właśnie zginął. Jest Diana dwójka, omg. No i niefajnie to wygląda. Dobra, co mogę tutaj zrobić, żeby się wzmocnić? Niewiele. No nie oszukujmy się, ale niewiele.
No dobra, będę liczył po prostu na to, że trafi mi się Diana. Muramane. Oj, oj, oj. Ten Olaf to długo nie pożyje. Przy takim składzie. Muramane, Veigar. 7 magów. No tutaj stompa dostałem. Tutaj dostałem stompa. Pozycjonowanie leży. No jest top 4, ale co mi z top 4? Ja tutaj będę walczył w tym momencie. Diana? Jest Diana, o! No to pięknie. No nie, no... Bez jaj. Nieważne.
Potrzeba mi tylko czasu.
Omega jest Diana. Gdybym miał chociaż jeden golda. Dobra, weź to wygraj. Ach, jeszcze Swain był do sprzedania, to mogłem, bo mogłem sprzedać tam Kencha i Swaina. Zapomniałem o tym Swainie. A teraz już jest GG. No i cóż, no Diana nie poskakała, 8 Bastionu nie poskakała. Po raz kolejny. Easy top 4. Było nawet blisko, żeby tutaj zrobić coś więcej. No ale co mam powiedzieć? Kolejna kompozycja do łatwego wbijania LP. Bastiony. Polecam i do zobaczenia na arenie TFT. Hej, hej.